Witam serdecznie na kolejnym czytaniu. Dzisiaj zrobimy rozkład jego, jej następny krok wobec mnie, wobec Was oczywiście. Przyjrzymy się, jaka jest obecna energia tej osoby, jakie są jej intencje, najbliższe kroki, co może nas zaskoczyć. <clears throat> Nie będziemy robili dzisiaj podziału na grupy. Zrobimy jedno takie uniwersalne czytanie. Możecie dać mi później znać w komentarzu, czy ono z Wami rezonowało, tak? Dobrze, zobaczmy w takim razie, jaka jest obecna energia tej osoby wobec Was, co aktualnie ona czuje, co myśli. Mamy siódemkę buław, mamy szóstkę mieczy i kartę cesarzowej. Ta osoba może obecnie czuć, że musi się przed czymś bronić albo też walczyć o swoje stanowisko w relacji. Może odczuwać pewną presję z zewnątrz i próbuje bronić jakby swoich przekonań albo też swoich uczuć. Może też czuć, że jest, musi zachować pewną czujność albo zachować pewien dystans od całej sytuacji. I w związku z tym mamy tu kartę sześciu mieczy, która mówi właśnie o takim wycofaniu się emocjonalnym, o poszukiwaniu spokoju. To karta odchodzenia od trudnych emocji, czy też od jakiejś sytuacji. No i może wskazywać na to, że ta osoba po prostu emocjonalnie się oddala, że szuka jakiegoś ukojenia, potrzebuje czasu na przemyślenia, a może nawet takiego chwilowego wycofania się z relacji. To oczywiście nie musi od razu oznaczać końca tej relacji, ale jest to bardziej taka próba odnalezienia równowagi.
Na głębszym poziomie na pewno ta osoba wciąż odczuwa wobec Was taki silny pociąg, czy to emocjonalny, fizyczny, czy też duchowy. Cesarzowa bowiem to osoba, to symbol taki piękna, bliskości, zmysłowości, no również troski, tak? Możliwe, że widzi Was osobę dojrzałą, wartościową, ale być może nie wie, jak się wobec tego wszystkiego zachować, o czym no, świadczą te dwie poprzednie karty. Więc ta osoba na pewno wewnętrznie czuje tutaj to przyciąganie i to wasze ciepło, ale jakby na poziomie działań lub też emocji może się w tej chwili dystansować od Was albo bronić się przed czymś. Może to być ktoś, kto nie radzi sobie najlepiej ze swoimi uczuciami, no albo potrzebuje po prostu czasu na to, żeby uporządkować pewne sprawy. I stąd jest to chwilowe takie oddalenie się po to, żeby uzdrowić siebie, żeby przemyśleć pewne rzeczy, żeby wycofać się emocjonalnie i jakby w, spoko- w ciszy, w spokoju zapanować nad swoimi emocjami i złapać tą równowagę. Zobaczmy w takim razie, jakie są ukryte intencje tej osoby, czego ona nie mówi, a co może wpływać na, nie, na działania tej osoby. Jakie są te ukryte intencje tej osoby. I mamy trójkę mieczy, rycerza mieczy i kartę rycerza pentakli. Trójka mieczy mówi o jakimś bólu, żalu, rozczarowaniu, złamanym sercu, a więc ta karta wskazuje na pewną emocjonalną ranę, może być związana z waszą relacją albo jakimś wcześniejszym doświadczeniem tej osoby. Była, może to być jakaś była relacja, <clears throat> zdrada albo też porażka. To coś, co ta osoba być może nosi w sercu, ale o tym nie mówi i ten ból wpływa w pewien sposób na to, w jaki ona reaguje. Rycerz mieczy mówi o pewnej impulsywności. Ta osoba może mieć skłonność do działania w afekcie. Być może chce jasno postawić sprawę, ale często robi to bez takiego głębszego zastanowienia. Może mieć też intencję wyjaśnienia wszystkiego albo też udowodnienia swojej racji, taka walka o swoją rację. To też <clears throat> może być potrzeba przebicia się jakby przez własny chaos myślowy, <clears throat> ale w taki sposób właśnie zbyt ostry albo defensywny. Rycerz Pentakli natomiast mówi o tym, że pod tym wszystkim kryje się w tej osobie jakby pragnienie stabilności i pewnego konkretu, tak? Ten rycerz to ktoś, kto chce podjąć jakąś poważną decyzję, ale bardzo ostrożnie. Może obawiać się tutaj właśnie kolejnego zranienia, więc jakby nie spieszy się, chce działać powoli, nie pokazuje, że w ogóle planuje coś trwałego. Więc ta osoba, <clears throat> przepraszam, może nosić w sobie ból, co powoduje, że w tej chwili działa w sposób impulsywny albo taki bardzo chłodny, ale głęboko w środku pragnie tej stabilności i czegoś prawdziwego. To takie wewnętrzne jakby rozdwojenie między potrzebą działania tu i teraz, a pewnym lękiem przed zranieniem i ostrożnością. Zobaczmy w takim razie, jaki będzie najbliższy krok tej osoby, co zrobi w najbliższym czasie. Jaki będzie następny krok tej osoby. I mamy pazia pentakli, piątkę mieczy i dwa pentakle.
Te trzy karty wskazują na pewną niepewność i jakby ostrożne testowanie gruntu, a jednocześnie mamy tutaj jakiś wewnętrzny konflikt. Paź Pentakli to jakby zapowiedź jakiegoś małego kroku, jakiejś próby kontaktu, gestu, wiadomości albo jakiejś inicjatywy ze strony tej osoby. Coś takiego niewielkiego, ale szczerego, jakby ta osoba chciała sprawdzić, czy ma jeszcze jakby miejsce w waszym świecie. Paź Pentakli to też energia nauki. Być może ta osoba dopiero uczy się, jak należałoby się z wami komunikować po tych wcześniejszych przykrych jakichś doświadczeniach. Piątka mieczy natomiast to konflikt, to ego, unikanie też porażki, więc ta karta jakby sugeruje, że jej czy jego działania mogą być podszyte taką obawą przed przegraną albo też chęcią zachowania twarzy. Może więc działać w taki sposób troszeczkę pasywno-agresywny. Może rzucić jakąś zaczepkę, testować Was, zamiast no, otwarcie przyznać się tutaj do swoich uczuć. To osoba, która nie chce wyjść na słabszą, nawet jeśli w głębi chciałaby tego pojednania. I dwa pentakle to karta wahania się, to balansowanie też i pewna niepewność. Więc tutaj pokazuje się, że w tej osobie nie ma jeszcze tego zdecydowania. Z jednej strony chciałaby się zbliżyć do Was, z drugiej strony nie wie, jak to zrobić. Ta karta wskazuje na takie lawirowanie, rozważanie jeszcze, czy to ma sens, analizowanie też ryzyka, branie pod uwagę też wygody, tak, w całej tej sytuacji. Być może przez jakiś czas jej czy też jego zachowanie będzie takie właśnie bardzo zmienne. Raz będzie ciepłe, a innym razem na dystans. Więc w najbliższym czasie można tutaj spodziewać się jakiegoś małego gestu, wiadomości albo też jakiegoś sygnału, ale będzie on podszyty jakby pewnym napięciem. To może być testowanie waszej reakcji. Nie ma tu jeszcze jakby decyzji co do tego, bo ta osoba po prostu się waha, balansuje po prostu w całej tej sytuacji.
Co może Was zaskoczyć? Zobaczmy, czy jest jakiś niespodziewany zwrot akcji, czy jest coś ukrytego. Co może Was zaskoczyć? I mamy czwórkę mieczy, mamy asa buław i królową buław. Więc tutaj w czwórce mieczy pokazuje się takie, taka cisza, wycofanie, potrzeba odpoczynku. Więc z pozoru nic się tutaj nie dzieje, jakby ta osoba moż, mogła zniknąć z waszego życia, przestać się odzywać, może wycofać się całkowicie z kontaktu. I to może być moment, kiedy pomyślicie, że to już koniec, że to już ta osoba zrezygnowała albo też zamroziła jakby swoje uczucia. A tu pojawia nam się as buław, a więc nagły impuls, nowe otwarcie, silne pragnienia też, tak? Więc jakby niespodzianka tkwi właśnie w tym, że po tej ciszy może przyjść jakby nagły, pełen pasji zwrot akcji. Ta osoba może niespodziewanie wrócić z takim silnym impulsem, z jakąś wiadomością, propozycją, z jakimś gestem, który pokaże Wam, że te uczucia wciąż się w tej osobie tlą. As buław to taki zryw, który przyjdzie po czasie pewnego zawieszenia. No i królowa buław to karta pewności siebie, atrakcyjności, działania z pasją. Może okazać się, że Wy jakby odzyskacie siłę i pewność siebie i jakby staniecie się takim katalizatorem dla pewnych zmian, które mogą się pojawić, czyli Wasze własne działania, Wasza stanowczość, czy też Wasza po prostu energia może bardzo zaskoczyć tą osobę. No, albo może być też sytuacja, że to ta osoba jakby ujawni swoją pasję, być może zadziała w sposób bardziej taki bezpośredni, śmiały, w sposób inny, taki, którego się po prostu nie spodziewacie, bo <clears throat> królowa buław nie czeka biernie, tylko działa z serca i wie przede wszystkim, czego chce. Więc tutaj pokazuje się, że po jakiejś przerwie, po wycofaniu się nastąpi tutaj nagły zwrot akcji, przypływ energii, pasji, no albo z ich strony, albo też z waszej strony. Może, może, możecie być zaskoczeni tą siłą emocji, namiętnością, no albo też wręcz nawet zmianą tonu tej relacji, jakby z dystansu do bardzo dużej aktywności. No i na koniec zobaczmy, jaka jest porada dla Was, jak najlepiej zachować się w tej sytuacji. Jaka tu jest rada dla Was. I mamy szóstkę pentakli, siódemkę kielichów i kartę dwóch kielichów. Tutaj się <clears throat> pokazuje, że wasza postawa może być jakby kluczem do przy, przyszłego przebiegu tej relacji. Szóstka monet to równowaga, to dawanie, branie, ustawianie pewnych zdrowych granic. Więc tutaj radą jest, żeby zachować równowagę, dać tylko tyle, ile otrzymujecie, tak? Nie próbować ratować tej osoby, ani też inwestować w nią więcej niż bylibyście w stanie unieść emocjonalnie. To taka karta zdrowego balansu, również w komunikacji, a więc <clears throat> być jakby otwartym na tą osobę, dawać siebie dużo, ale tylko wtedy, kiedy ta osoba odpowiada tym samym, tak? Siódemka kielichów to natomiast wszelkie iluzje, marzenia, może taki chaos emocjonalny, więc warto jakby uważać na to, czego tak naprawdę się pragnie, co może być taką właśnie iluzją, jakąś projekcją, tęsknotą. Nie idealizować jakby tej osoby, ani też sytuacji, tak? Nie snuć żadnych scenariuszy w głowie, jakby skoncentrować się na tym, co jest realne, namacalne. <clears throat> Karta ta właśnie ostrzega przed takim emocjonalnym zamkl- zamgleniem, tak? Więc tutaj warto byłoby zachować jakby jasność umysłu. No i dwójka kielichów to karta połączenia, wzajemności, harmonii. Jeśli z tej relacji miałoby coś wyjść, no to musi być ona odwzajemniona, tak? Więc tutaj <clears throat> radą jest, żeby nie ścigać się z uczuciami, nie wymuszać też tego kontaktu. Jeżeli druga strona będzie gotowa, to to spotkanie się jakby tych serc nastąpi naturalnie, tak? Dwójka kielichów pokazuje też, że jest potencjał do odnowienia tej relacji, albo też go głębszego jakby połączenia, ale tylko wtedy, kiedy obie strony będą tego tak naprawdę chciały. Więc tutaj radą dla Was jest przede wszystkim, żeby zachować tą równowagę, nie dawać od siebie zbyt wiele, jeżeli oczywiście nie macie poczucia tej wzajemności, tak? Nie dać się ponieść również tym pewnym iluzjom czy jakimś nadziejom, które są oderwane od rzeczywistości. No i zaufać, że to prawdziwe połączenie między Wami ma szansę się odrodzić, ale tylko wtedy, kiedy oczywiście będzie ten wzajemny szacunek, wzajemna szczerość i obie strony będą tego pragnęły. To wszystko, co mam dla Was w dzisiejszym czytaniu. Zostawcie proszę jakiś komentarz, co, czy to z Wami rezonowało, co sądzicie o takim czytaniu i do zobaczenia na kolejnych czytaniach.